Cześć, witam Was na kanale Jędrzejowskie Wędkowanie. Dzisiaj nietypowo, nie z wody, a po prostu z mojej działki, z podwórka, gdzie będę przygotowywał sobie fotel wędkarski, fotel federowy. W tą niedzielę mam zawody wędkarskie. Postanowiłem, że od tego roku będę łowił, będę używał już fotela federowego, takiego z oparciem. No bo jak wiecie, styczką jak się jedzie na wodę, to on jest troszkę przeszkadzający. Natomiast, no i, i oczywiście niepraktyczny. Natomiast w federze nie potrzebuję operować tak jak operuje się styczką, czyli wyprowadza do, do tyłu, tylko jedziemy po prostu z wędką przed sobą i dobrze by było, aby sobie posiedzieć troszeczkę wygodnie. Dlaczego się zdecydowałem właściwie zrobić taki fotel? Mianowicie ceny foteli są bardzo wysokie, bardzo duże. Jak dla mnie, no to można powiedzieć poza zasięgiem finansowym. Udało mi się znaleźć taki fotel w dobrej cenie na internecie, nowy, oczywiście nieużywany, i stwierdziłem, że taki fotel spróbuję zrobić własnym sumptem. Jak mi to wyjdzie, to się to za chwilę przekonacie, bo właśnie Wam chciałem na filmie dzisiaj pokazać, jaki taki fotel sobie robię. Do jakiego kosza, to wszystko Wam za chwilkę pokażę. Także przystępujemy do prac i zaczynamy. Także jedziemy. No cóż, moi drodzy, zaczynamy robić, przygotowywać fotel. Jak widzicie, przede mną dwie listewki aluminiowe. Do czego one mi będą służyć? To za chwilę. Fotel, jak się go tutaj rozepnie, on jest taki. To każdy z Was zna, wie. I pokrywka. To jest pokrywka od kasety. Ja mam kosz Robinson, więc tylko to jest od kosza Robinsona. Rą-, tutaj są dziurki, bo zdjąłem rączkę. A co zamierzam? Zamierzam po prostu tutaj posadowić obrotnicę, ale to za chwilkę o tym Wam powiem. Na tej obrotnicy będzie przymocowany kosz i, i tyle. Niby. Niby. Pierwszym elementem będzie docięcie tych listewek. No więc tak, moi drodzy. Mam listeweczki, ustawiam sobie równo. Patrzę, który koniec jest lepiej docięty, bo to są one fabrycznie cięte. Ani ten, ani ten nie jest dobrze, nie będziemy docinać. Nie ma to jakiegoś tam większego znaczenia. Równo przykładam. Odmierzam dwadzieścia osiem i pół centymetra, jeśli dobrze pamiętam, ale sprawdzę. Tak, żeby były równe odtąd dotąd dwadzieścia osiem i pół. I moi drodzy, dwadzieścia osiem i pół centymetra sobie odmierzę.
Jest ok. O. Odmierzyłem dwadzieścia osiem i pół. Mamy przycięte dwie listeweczki. Równo przycięte. Jeszcze troszkę podpiłujemy i ok. Gorąco, aż się kopci z nich.
Moi drodzy, teraz mnie nie będzie widać. Będziecie widzieli za moje rączki. Mam obrotnicę. Odłożę metr. To jest obrotnica, ją skręciłem. Ale teraz sobie muszę wymierzyć tak, żeby to wszystko było na, na środku. Bo będę chciał przymocować teraz listeweczki w miejscu tutaj. Tu mam dwanaście. Zrobimy najpierw na dwanaście. Metodą prób i błędów nie chce mi się odmierzać aż tak. dwanaście. No i zaraz będę wiedział mniej więcej, czy jest to równo, czy nie. dwanaście. dwanaście i pół. Tu trzynaście. Wobec tego muszę jeszcze, aha, bo tutaj jest krzywo. Czyli na dwanaście i pół muszę ustawić środek. To już wiem. I tu przesunąć też na dwanaście i pół. Tak jest dwanaście i pół. I tu również. I mam bardzo ładnie już wszystko ustawioną obrotnicę. Co ja muszę zrobić teraz? Ano, muszę przewiercić, moi drodzy, pod nitonakrętki. Będę łapał te listewki tutaj do tej ramy, a później jeszcze będę wszystko śrubami ściągał. Najpierw sobie nawiercę małym wiertełkiem.
To już mam nawiercone w tym miejscu. Teraz tutaj też sobie muszę mniej więcej pół centymetra odmierzyć. Mamy przewiercone na razie, to sobie zdejmę. Mam dwie dziureczki tutaj wykonane. Teraz podnit trójeczkę. Moi drodzy, mamy podnite nakrętki, pierwsze dziurki wykonane. Biorę nitownicę i tutaj sobie wstawię. Pierwsza już jest. No i moi drodzy, wkładam drugi nit. No i moi drodzy, i tak, mam już pierwsze dwie dziurki zrobione. Robię to tak z tego względu, żeby było mi łatwiej. Śrubki będą mi przechodzić przez to, jak widzicie. Wkrętaczek mam już odpowiedni. Jak widzicie, śruba się wkręca. O, i już trzyma bardzo ładnie. Teraz biorę drugą śrubę, wkręcam. Co prawda mam długie, bo nie było krótszych tych śrub. Można było, nie chcę ich, ich ciąć.
O. I jak widzicie, mam już dwie listewki z jednej strony przymocowane. Teraz sobie ustawię, nawiercę, nagwintuję, nity założę i będziemy mieć podstawę pod to ustrojstwo, czyli pod obrotnicę. I jeszcze raz sprawdzamy, czy jest dwanaście i pół. Tu i tu, żeby było jednakowo. I tak to ma być. Jak widzicie, obrotnica, którą położę, będzie sobie tutaj leżała i w ten sposób będę ją tutaj miał. To co robimy? Montujemy kolejną nitonakrętkę. Sobie ustawię tak, żeby mnie było wygodnie.
I ostatnia nitonakrętka idzie tu. No, wejdź. O. Tak się dzieje nieraz właśnie z tymi nitonakrętkami. Niby mocno, niby lekko z czuciem, a jednak nie wyskakują. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale tak się dzieje. Zakręcamy. Dobrze jest. I doszła. O, trzyma. Listewki trzymają i jest. I mamy pierwszy etap zakończony. Teraz etap drugi, czyli montaż obrotnicy. Obrotnicę sobie ustawiłem centralnie na środku. Narysuję sobie tylko linię, żeby wiedzieć, jak ją ustawić. I teraz wypadałoby przewiercić otworki. Śruby ja będę mocował, ale ponieważ ja będę... O, i jeszcze sobie jedna ciekawa rzecz. Ustawiam je idealnie równo, bo mi się troszkę przesunęło.
Jeszcze sobie sprawdzę, czy mi się tutaj aż tak jakoś zbytnio nie przesunęło. Dobra, jest perfekcja. Tu, tu, tu i tu, tu i tu. I mam, moi drodzy, już dziury naznaczone. Powiem Wam, że dziurki mam wywiercone. Przyłożę sobie, przyłożę sobie ten element. O. I wszystko gra. Teraz co muszę zrobić, to przykręcić sobie tą obrotnicę do tego kosza. Dobrze, moi drodzy. Teraz, żeby teraz kolejnym krokiem jest przykręcenie tej obrotnicy do kosza. Jedną, drugą, trzecią, czwartą i jedziemy. Ja na razie nie przykręcam do końca. Ja sobie najpierw złapę to po to, aby mi się nie przesuwało. Jak ustawię, to wtedy je dokręcę. Jest, jest.
No i teraz, moi drodzy, ustawiam, dokręcam z czuciem, żeby śrub nie rozrobić. Dobrze doszło. Jeszcze raz sprawdzam. Dobrze jest. No, jest super. No i moi drodzy, mam już zamontowane krzesełko. Obrotnicę do krzesełka. Ale to się muszę już posiłkować bez taboretki. Jak założę to, a jak to i to, to za mało. Jednak nie będzie tego wzmocnienia. I tyle. Damy podkładeczkę. Gdzieś tu nakrętki miał. Czyli podkładka, śruba, podkładka, podkładka tu i nakrętka. I tu będzie teraz ciekawie się robić. Ciekawie, bo muszę sobie kleszczykami złapać długimi. Przyniosę sobie klucze. Tu będzie dziesiątka pasować. Tak jest. Muszę przytrzymać.
Dobra. Mam wstępnie jedną śrubę założoną. Teraz, gdzie ja mam nakrętkę? Teraz tak. Podkładka i nakrętka. I montujemy kolejną śrubę. Słuchajcie, skończyłem kosz przygotowywać, czyli kosz, siedzisko. Skończyłem przygotowywać. Mam, jak widzicie, kasetkę zamontowaną i mam kosz. Ja sobie wysunę przednie nóżki, zdejmę i montuję. O, o, zamontowane i podnosimy pokryweczkę. I siadamy. No, moi drodzy, jak dla mnie rewelacja. Obracać się obracam dookoła. Jak widzicie, gra muzyka, można powiedzieć. Także siedzisko fajne i wytrzymałe. No moi drodzy, to czy siedzisko wytrzyma, to się okaże po sezonie. Wtedy też będę mógł więcej powiedzieć. Pierwszy test tego siedziska już będzie w tą, w tą niedzielę na zawodach feederowych, gdzie spędzę na nim pięć godzin. Wobec tego będzie test wytrzymałościowy. Yy, I czy faktycznie jest tak miękki? No jak na razie jest super, bo się dobrze, fajnie się opieram. Jest elegancko. Miło dla mnie. Teraz pytanie, czy do Was właściwie, do samego siebie, czy to się opłacało? Czy opłacało się to robić? Słuchajcie, na to pytanie sobie musicie od, sami odpowiedzieć, czy to jest warte zachodu, roboty. Każde siedzisko, niektóre pokrywy pasują, kasety do siebie, niektóre nie. Natomiast kupiłem siedzisko w Kauflandzie za dwieście dziesięć złotych. Obrotnice czterdzieści w Julii, listewki za trzynaście aluminiowe, co za Allegro mi przyszły. I śrubeczki. Śrubeczki miałem, i to nakrętki też miałem. Powiedzmy, że z tymi pozostałymi rzeczami kosztowało mnie wszystko góra Trzy stówy to jest maks, co mogłem za to wszystko zapłacić. No i tylko tyle, że mój czas i moja robota. Czy to się opłacało? Odpowiedzcie sobie na to pytanie sami. Czy warto czasami dokładać do markowych jakiś z logo, z kolorami odpowiednimi firm? Ja zrobiłem sobie z tego względu, że mnie uważam, że to jest zbyt duży koszt jak dla mnie i postanowiłem samemu zmontować taki właśnie siedzisko. Czy dobrze, czy słuszne wydanie pieniędzy, czy warte? Tak jak mówiłem wcześniej, okaże się to po sezonie. Ile to wytrzymuje i czy się ten materiał nie niszczy. To tyle, moi drodzy, właściwie o tym, co dzisiaj chciałem Wam powiedzieć. Kolejne filmy już będą z nadwody, z rybek. Planuję nagrywać w niedzielę zawody feederowe, ale to w momencie, jak się okaże, że pogoda jest stabilna, bo jak tylko się okaże, że będą, będą deszcze, to kamera będzie schowana, nie będę jej narażał. On nie jest, nie jest zabezpieczona przed wilgocią, niestety. A nie chciałbym jej zniszczyć w ten sposób. To tyle, moi drodzy. Także zapraszam Was na kolejne filmy, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze. To zawsze motywuje do dalszej pracy. Do zobaczenia na kolejnym filmie.